Burzy taki stereotyp właśnie tych, jak pan powiedział, tych pepików, takich, z których się czasami podśmiewamy. No, historia, rzeczywistość jest dużo bardziej złożona, niż nam się wydaje. Też te frazy o tych Czechach, kolaborantach, też wszystko nie jest takie proste. Jak się tak gruntownie wejdzie w historię Czech czy Czechosłowacji, tych lat 30. czy późniejszych, to naprawdę wszystko widzi się inaczej. Na przykład ukazały się w latach ostatnich dwie świetne książki, nie pamiętam czy imienia, nie mylę, Piotra Majewskiego o kolaboracji Czechów w czasie wojny i studium kryzysu roku 38. Pokazuje złożoność tej całej sytuacji, w jakim było państwo czechosłowackie. To absolutnie nie da się tego odwzorować jeden do jednego sytuacją Polski. To każdy kraj, każda rzeczywistość ma swoje uwarunkowania i naprawdę warto poznawać historię, jak najwięcej czytać, wchodzić w pewne klimaty.